Jak się nie kłócić, jak nie wybuchać, jak nie tracić masy energii na niekończące się dyskusje, które tak naprawdę nie są dyskusjami z punktu widzenia istoty prowadzenia dyskusji, tylko są przepychankami, mniej lub bardziej nerwowymi, agresywnymi. Nie mówię, że to łatwe, ale powiem, że absolutnie możliwe do wykonania dla każdego. Zrób tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, postanów i trzymaj się tego za wszelką cenę, że usuwasz z siebie chęć przekonania reszty świata do swojej racji. Od dziś postanów, że to nie jest istotne, czy ktoś tę rację uzna, czy nie. Pomyśl, w końcu połowa świata ma opinie inne od opinii drugiej połowy świata i kto decyduje o tym, gdzie jest racja. Przyjmij ten koncept, że obiektywna racja nie istnieje, masz swoją opinię i koniec, to wystarczy. Po drugie, zrezygnuj całkowicie z potrzeby uczestniczenia w ludzkich grach dramatycznych. Większość ludzi widzi w tym esencję życia. Miłość, zdrada, dobro, zło, osądzanie, namiętność, nienawiść. Ciągniemy tak od dzieciństwa, nakarmieni wzorcami z domów rodzinnych, ale też z filmów, książek. Relacja, miłość, gdy są dobre, to niosą ukojenie, spokój, schronienie. Są transakcjami przynoszącymi korzyści obu stronom, tylko my jesteśmy przyzwyczajeni, że ma być gwałtownie, na zabój, bo inaczej to nie miłość, to nie życie. A kto tak postanowił? Pracuj nad tymi dwiema rzeczami codziennie. Bądź na to uważna. Gdy postanowisz, że dramy nie są dla ciebie, że wybierasz spokój i masz głęboko gdzieś, czy ktoś uzna twoją rację, czy nie, to szybko zauważysz, jak spada twoja chęć wchodzenia w jakiekolwiek kłótnie.